Cześć wszystkim. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wyłączyć opcję podpowiedzi dotyczących sterowania w Spider-Man Miles Morales. Pierwsze, co musicie zrobić, to zapauzować swoją grę i zejść niżej do ustawień, kliknąć X-em i wejść w pierwszą kolumnę gra i schodzicie niżej, scrollujecie niżej. Wchodzicie w, w kolumnę interfejs. Jak widzicie, drugą opcją są podpowiedzi dotyczące sterowania. Żeby wyłączyć tą funkcję, jedyne co musicie zrobić, to przytrzymać gałkę, lewą gałkę lekko w lewo, a żeby ją z powrotem włączyć, lekko w prawo. I to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem tym filmikiem. Zostawcie lajka i subskrypcję i widzimy się w następnym filmiku.